Donald Tusk na temat elektrowni oraz wiatraków i rozmowie z Andrzejem Dudą.
Rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem w czasie zwołanej przez niego Rady Bezpieczeństwa Narodowego. I temat energetyki, wiatraków, tego antyblackoutowego bezpieczeństwa był głównym tematem zwołanej przez pana prezydenta Rady Bezpieczeństwa. Jak państwo pamiętacie, tuż po blackoucie w Hiszpanii pan prezydent zapowiedział, że właśnie w tej sprawie będzie chciał się spotkać ze mną i z moimi ministrami. I do tego spotkania doszło. Nie wyobrażam sobie. Znaczy, znam opinię pana prezydenta, wypowiedział ją expressis verbis, że mu się nie podobają wiatraki na ziemi, a ja mam informację dla wszystkich, dla pana prezydenta, że krajobrazowo wiatraki nie są pewnie najpiękniejszym elementem nie tylko polskiego krajobrazu, ale nadal pozostają najtańszym potencjalnym źródłem energii. Na tym polega problem. Musimy dokonywać wyborów. Wiatraki na morzu też nie są z punktu widzenia tych, którzy cenią sobie krajobraz naturalny, czymś pięknym. Ale też powiem szczerze, duże elektrownie to też nie jest coś, co wzbogaca nasz krajobraz i nie podbija walorów turystycznych czy komfortu życia mieszkańców. Właściwie produkcja energii, no, duże farmy fotowoltaiczne to też nie jest ładne. Generalnie produkcja energii jeszcze przez długie, długie, długie lata nie będzie ładna. Dlatego bardzo bym chciał, ale mój wpływ na prezydenta jest ograniczony, jak państwo wiecie, aby pan prezydent wziął wszystkie okoliczności pod uwagę, a nie tylko argument, którego użył, że jak jeździł samochodem przez Bawarię, to mu wiatraki przeszkadzały w kontemplowaniu widoków. Bo takiego argumentu użył.